Szczęść Boże, pokój i dobro. W dniu wczorajszym, w sobotę, mieliśmy wyjątkowe spotkanie z wyjątkową osobą o wyjątkowej osobie. Zapraszam Was na to dzisiejsze nietypowe słowo, a w zasadzie franciszkańskie słowo. Idziemy. Szczęść Boże jeszcze raz. Dzisiaj naszym gościem jest pani Agnieszka Huf, redaktorka z Gościa Niedzielnego, wydanie katowickie, ale nie tylko. Pani Agnieszko, stoimy na tle pewnego wyjątkowego dla Pani e, obrazu, wizerunku. Kto to jest i dlaczego tu akurat?
Ksiądz Macha, od tygodnia błogosławiony, kapłan, męczennik drugiej wojny światowej, którego właśnie tydzień temu mieliśmy okazję uczestniczyć w beatyfikacji.
Męczennik? Gdzie?
Został zamordowany w więzieniu w Katowicach w trakcie drugiej wojny światowej.
Po co beatyfikacja i co może dać współczesnemu światu, młodemu pokoleniu, bo ksiądz Macha był młodym kapłanem, co może dać młodemu pokoleniu, czy w ogóle współczesnemu człowiekowi ksiądz Jan Macha?
Beatyfikacja po to, żeby pokazać go jako przykład, jako wzór. A co może dać? Ksiądz Jan miał dwadzieścia osiem lat, kiedy został zamordowany. Jego kapłaństwo trwało zaledwie trzy lata, ale dla mnie jest wzorem wytrwałości, czegoś, czego w naszym życiu często brakuje. My się bardzo szybko zniechęcamy. Ksiądz Jan pokazał, że żadne przeszkody, żadne trudności nie są mu straszne. Wytrwale dążył do celu, zajął się pomocą charytatywną mieszkańcom Rudy Śląskiej i nie tylko w czasie drugiej wojny światowej. I pomimo tego, że zdawał sobie sprawę z zagrożenia, pomimo tego, że wiedział, że grozi to poważnymi konsekwencjami, nie wycofał się, nie zrezygnował, naśladował Chrystusa aż do samego końca, aż do momentu śmierci.
Pani Agnieszko, urzekła mnie, może nie opowieść, ale tytuł, jak go Pani nazywa. Jak go Pani nazywa?
Hanik to jest imię, zdrobnienie, które stosowała rodzina. Jan Johann Hanik. Tak był nazywany przez rodzinę, tak był nazywany przez bliskich, tak się też podpisał w ostatnim liście, który pisał na cztery godziny przed śmiercią. Tam właśnie ostatnie słowa to było: módlcie się za waszego Hanika. I dla mnie to właśnie nie jest ksiądz Jan, tylko Hanik.
Czego możemy życzyć oglądającym współczesnemu człowiekowi?
Żeby za przykładem księdza Machy zawsze stawiali na pierwszym miejscu Chrystusa w drugim człowieku, żeby w każdym potrzebującym potrafili dostrzec Jezusa.
Bóg zapłać, dzięki. Z Bogiem, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Z Bogiem.
Trzymajcie się, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.